Powiedz, co trzeba mieć jeszcze ze sobą w aucie? No bo ja mam cały czas taki strach, pewnie ludzie, którzy nas oglądają również, że on stanie gdzieś nagle, że nie wiem, skończy mi się prąd, że nie dojadę. Co muszę mieć ze sobą? Nie wiem, czy jakiś akumulator, jakieś kable, żeby temu zapobiec.
No warto mieć oczywiście przede wszystkim, jeżeli chce się ładować z szybkich ładowarek, to warto mieć karty, o tym już mówiliśmy, karty i konkretne aplikacje, które uruchomią tą ładowarkę, bo są różne sieci ładowarek przy trasach, więc taką kartę trzeba się
Zaopatrzyć, tak?
zaopatrzyć, mieć ze sobą. Oczywiście karty są dostępne w internecie i można łatwo je dostać. No, jeżeli chce się jechać gdzieś w miejsca, gdzie powiedzmy ładowarek nie ma takich specjalnych przeznaczonych do samochodów elektrycznych, gdzieś jedziemy powiedzmy na wakacje i chcielibyśmy ładować w hotelu ten samochód, bo to też jest możliwe, no to wówczas mamy ze sobą szereg kabli do ładowania tego samochodu, takich, które służą do ładowania ze zwykłych gniazd, to jest jeden kabel do ładowania, lub kabel, który ładuje z gniazd siłowych, czyli takich większych czerwonych gniazd, wówczas ten samochód się też szybciej ładuje, więc takie coś warto się zaopatrzyć.
Jasne. Ile wtedy, jak długo wtedy ładuje się auto? Bo wiemy, że powiedzmy te 30-40 minut w szybkich ładowarkach, a jeżeli dojeżdżam na noc do hotelu, podłączam, to ile wtedy?
No, ze zwykłego gniazda takiego 220 V ładuje się całą noc, po jakieś tam 14-16 godzin. 14-16 godzin, no, potrzebujemy całą noc. Jeżeli ładujemy z gniazda takiego siłowego, wówczas oczywiście to trwa przynajmniej połowę krócej.
Ale rozumiem, że jak jesteś w podróży, dojeżdżasz gdzieś na noc, to jest idealny moment, żeby takie auto naładować.
Tak, tak. No ja taką miałem strategię jazdy przez Afrykę. Jechałem, ładowałem tylko z gniazdek domowych, w hotelach udostępnionych mi przez zwykłych ludzi i no, na to się nastawiałem, że po prostu jadę w ciągu dnia i ładuję w nocy.